Kłamstwa, drony i miliony dolarów. Prawdziwy koszt obrony polskiego nieba. Paranoja. W naszym cyfrowym radiu Bezpieczna Podróż, prowadzonym przez redaktorów z niepełnosprawnościami, domagamy się transparentności w sprawach bezpieczeństwa państwa. Ostatnie doniesienia medialne ujawniają bardzo niepokojące fakty dotyczące niedawnego naruszenia polskiej przestrzeni powietrznej. Okazuje się, że jako społeczeństwo mogliśmy zostać okłamani w sprawie 21 rosyjskich dronów. Zestrzelono zaledwie 4 z nich, co stoi w jawnej sprzeczności z wcześniejszymi komunikatami najwyższych urzędników. Zapewniano nas wielokrotnie, że wszystkie zagrażające obiekty latające zostały skutecznie zneutralizowane, co okazało się nieprawdą. Szokujące informacje dotyczą również szczegółów całego incydentu oraz jego bezpośrednich konsekwencji dla polskich obywateli. Okazało się, że zniszczony podczas tego ataku dom nie padł ofiarą wrogiego drona bojowego. Zniszczenie spowodowała niestety własna rakieta obrony powietrznej. Najbezpieczniejsze SUV-y europejskich marek. Sprawdź dane na 2025 rok. Jakie SUV-y oferują najwyższy poziom ochrony i w których systemy asystujące działają najskuteczniej? Regularnie i najbardziej wnikliwie pod tym względem samochody testuje renomowana organizacja Euro NCAP. Sprawdziliśmy najnowsze wyniki testów i wybraliśmy najwyżej oceniane SUV-y. Euro NCAP to niezależna organizacja badająca poziom bezpieczeństwa nowych samochodów sprzedawanych w Europie. Została powołana do życia w 1997 roku i od tego momentu znacząco wpływa na rozwój bezpieczeństwa w samochodach osobowych. Na każdą ocenę gwiazdkową składają się cztery główne kategorie: ochrona dorosłych pasażerów, ochrona dzieci, bezpieczeństwo niechronionych uczestników ruchu oraz działanie systemów wspomagających kierowcę. Wśród testowanych modeli Volvo EX30, ochrona dorosłych 88%, ochrona dzieci 85%, ochrona pieszych i rowerzystów 79%, systemy asystujące kierowcy 80%. Odszedł Robert Redford. Ikona kina zmarła w wieku 89 lat. Robert Redford, jedna z największych ikon Hollywood, zmarł wczoraj rano. Słynny aktor i reżyser miał 89 lat. O jego śmierci poinformował portal The New York Times, którą potwierdziła także rzeczniczka artysty Cindy Berger. Redford zmarł w swoim domu w górach w Utah, gdzie mieszkał od 1961 roku. Pozostawił po sobie bogate dziedzictwo filmowe. Jego charyzma i talent aktorski kształtowały kino przez dekady. Robert Redford był jednym z najbardziej rozpoznawalnych amantów kina. Zagrał w wielu kultowych produkcjach, takich jak m.in. Butch Cassidy i Sundance Kid z 1969 roku oraz Żądło z 1973 roku. Partnerował także Barbarze Streisand w Tacy byliśmy w 1973 roku. Wystąpił również u boku Mia Farrow w Wielkim Gatsby. W głośnym filmie Wszyscy ludzie prezydenta z 1976 roku, opowiadającym o aferze Watergate, zagrał główną rolę.
Zniszczony dom, a rząd nie pomoże? Mieszkaniec miejscowości Wyrki przeżył dramat, kiedy jego dom został zniszczony w wyniku działań wojennych. Rosyjski dron, jeden z wielu wysłanych w kierunku Ukrainy, wleciał w polską przestrzeń powietrzną. Został zestrzelony przez polski myśliwiec F-16. W tym momencie polska armia chroniła polskie niebo. Niestety szczątki rakiety, a nie drona, spadły na dom obywatela. Władze twierdzą, że to nie jest ich wina. Premier i rząd obarczają za całą sytuację Rosję. Mówią, że polski rząd nie ma z tym nic wspólnego. Twierdzą, że rosyjski dron spowodował to nieszczęście. To podejście budzi w ludziach wiele pytań. Mercedes przenosi produkcję do Polski. Inwestycja, która zmienia polski rynek pracy. Niemiecki gigant motoryzacyjny Mercedes przenosi produkcję. Koncern chce produkować samochody e-Sprinter w Polsce. Inwestycja w fabryce w Jaworznie jest warta ponad 1,5 miliarda złotych. Decyzja ta wzbudziła kontrowersje w Niemczech. Dla naszego kraju oznacza jednak nowe miejsca pracy. Przeniesienie produkcji jest elementem strategii. Koncern chce w ten sposób ograniczyć koszty. Według Rzeczpospolitej Ministerstwo Gospodarki Niemiec potwierdziło tę decyzję. Inwestycja w Jaworznie umacnia naszą pozycję. Stajemy się bardzo ważnym graczem na rynku motoryzacyjnym. Inwestycja pokazuje, że Polska jest atrakcyjnym miejscem. Przyciągamy zagranicznych inwestorów wysokiej klasy. Już od 1 października 2025 roku w całej Polsce zacznie obowiązywać nowy, ogólnokrajowy system kaucyjny. Recyklomat. Nowy system obejmie trzy rodzaje opakowań po napojach. Przy ich zakupie do ceny produktu zostanie doliczona niewielka opłata, czyli kaucja, którą będzie można w całości odzyskać, zwracając puste opakowanie do sklepu. Co istotne, do zwrotu kaucji nie będzie potrzebny paragon. Recyklomat w akcji. Rodzaje opakowań i wysokość kaucji. Plastikowe butelki jednorazowego użytku PET o pojemności do 3 litrów kaucja 50 groszy. Puszki metalowe, aluminiowe i stalowe o pojemności do 1 litra kaucja 50 groszy. Szklane butelki wielokrotnego użytku o pojemności do 1,5 litra kaucja 1 zł. Opakowania objęte systemem będą specjalnie oznaczone, co ułatwi ich identyfikację.
Zapraszamy na codzienne wiadomości. Jeżeli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Zachęcamy też do zapoznania się z innymi treściami na naszym kanale.